Witam was w odcinku z Brawl Stars i yy, spróbuję yy, wygrać chociaż jakąś gierkę, żeby nie było. I <laughs> e, I spróbuję być regularny i będę próbował nagrywać, że będę tak wstawiał w poniedziałek filmy, czyli dzisiaj, w czwartek i w niedzielę. I mam nadzieję, że to wyjdzie. I to jest um, ogółem chyba piąte podejście do nagrania tego filmu, bo co chwila... A, bo dobra, nie będę wam tego mówił. Po prostu to jest trzecie podejście do tego filmu. E, piąte. Już chyba pięć filmów nagrałem, dobra. I usunąłem. E, o nie, minutę jeszcze trwa. To, to, e, coś długo. E... Chwila, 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 chwila. Ja chciałem ogółem coś zobaczyć. Coś o nazwie... Coś o nazwie coś, tak? El Primo i muszę coś sprawdzić. Sorry, że na odcinku to sprawdzam, ale zapomniałem. Muszę sobie ulta nabić. O, kiedy? Kurde, pokazałem palcem. Ciekawe, jak będziecie to widzieć. Yy, co się zmieniło? Yy, zmieniło się na pewno to, że... Chodź tu, szybko. Dobra, mam ulta. Zmieniło się na pewno to, że mam więcej postaci na piętnastym ranku, że mam... O nie, to nie. Tak, że mam więcej postaci na piętnastym ranku i zepsułem, fajnie, jeszcze raz muszę. Eee, że mam więcej postaci? Nie. Nikogo nie dostałem nowego. Tylko ten, ten, tylko ten... Ból. Daj mi ulta. No, dajcie mi ulta. Czekaj, gdzieś tam. Nie, nie mogę teraz umrzeć. Pomocy. Ja muszę mieć ulta, bo chcę coś sprawdzić. Chodź tu do mnie, proszę, bo chcę ulta do jasnej. Mogę ulta? Proszę tak. Dobra, tyle mi wystarczy. Dziękuję, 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 dziękuję. No nie. Nie, proszę, nie lecę. O nie, byłem zwolniony. Dobra, nara. Sprawdzę to kiedy indziej. A teraz zaczynamy grać gierkę Siege'em. Nie lubię Siege'a. A, i, i tak. E, zrobiłem szelkę na piętnasty rank, Colta i tak to nikogo więcej. Próbuję zrobić Bibi na rankę dziesiątą i Dynamike, ale jest, tak mi się nie chce grać. Tym bardziej, że co chwila O! Pokażę wam, gdzie to jest dziennik bitew. O! Ile razy przegrywałem pod rząd. La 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 la. Tak. Nie, to nie są te. Nie są te, które przegrywałem pod rząd. Jedna doba temu. A nie, to nie to. Doba temu, trzy godziny temu. O. Pora... Gdzie ja jestem? Gdzie jestem? Jestem W? Nie wiem. Ale było mega dużo porażek. Pod rząd. Pamiętam. To chyba to. Aha, to chyba to. Dobra. No, ale pełno razy przegrywałem. I mi zeszło y, peł-, du-, dużo pucharków z Bibi. Nie miałem tak do połowy, tylko wiecie, nie miałem w ogóle, nie pokazywało się. Yy, co jeszcze? W Dynamite próbowałem coś nabić, ale wygrałem chyba. Yy, wygrałem, wygrałem. O, teraz tylko wygrałem, o gwiazdą gry byłem. Tak nie zauważyłem. Yy, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć? Nie. Dobra. Już nie gadam. Go nie chcę nabijać. To obydwie spróbuję. To zagramy oblężenie, znaczy tego Siege'a i chyba Coltem. Hmm. O. Aha. Chyba Coltem. Nie wiem, albo, albo Szelkę wezmę. Dobra, Szelka ma dobry atak na, na tą skrzynkę, jak będziemy mieli robotka. Więc Szelkę wezmę. O nie, już pięć minut odcinek, a ja nie grałem ani jednej gry. A nie będę miał miejsca na... O, patrzcie, co jest robotem. Ale nie będę miał miejsca, żeby nagrać duży odcinek, więc będzie trochę problem. No nie idźcie za mną, idźcie tam. O, dobrze. Obydwie na śrubkę idą. Okej, one są. O, fuck. Dobra, idziemy z botem oblężniczym. Ja zawsze umieram, jak mamy bota. No, to jest taki niefart. Ale nam, ale nam zbijają tego bota i to ostro. Dobra, idę tam. Proszę, chcę coś chociaż obić. No nie. No, dobra, trzydzieści pięć procent mają, czyli zmniejszyli im sześćdziesiąt pięć, tak? Szybka łatwa chyba. No.
Okej, wchodzi szefa. Dobra, idź po tą. Się nie pcham. Dobrze, wystraszyła ją. Dobra, ile jest? trzy, trzy. Dobrze, dobrze, dobrze. Jezus Maria. Remis! Dobra, umarłem. Ojej, oj, ojej, oj. Ojej, oj, będzie trzeba iść. Dobra, tutaj jest śrubeczka. Oni się tu wbijają. Dobra, czy ja strzeliłem? Tak, wiem. Dziewięć. Dziesięć mają, no osiem. Okej. Dziękuję za śrubkę. Okej, proszę lepiej nie bić. O nie, zginę. Parts. Okej. Jest, będziemy mieli tego bota. Robota, nie bota. O nie! To ona zebrała tą śrubkę, dobra. Misiek, zgin sobie. Dobra, piętnasty poziom. Uuu, ale on leci, ale leci, skubaniutki. Pierwszy raz wygram chyba. Siege'a. Skubaniutki jak leci, patrzcie to. Boom. No nie zdążyłem. Dobra, skandal. Nic nie zrobiłem w tej grze, tak wiem. Dziękuję, że co mówić. Dołączasz się? No to nie. O, wreszcie dostałem. O, napiszę. Dobra, zrobię przerwę, bo chcę napisać do kolegi. Dobra, on jest w bitwie, więc go nie zapraszam. Ja chciałem się e, zaprosić go, żeby... E, o nie. E, żeby zapytać się, czy przyjdzie kolega po mnie, byśmy poszli pograć sobie <clears throat> w piłkę nożną. Dobra. M, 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 jaką tu postać wziąć? Chyba Karla nabiję na dziesiątą rangę. Bo chcę sobie, sobie kupić y, Bu mechanicznego. Chociaż to dobiję, o Jezus, od świata.
Mystery of history.
Okej. Okay. Dobra, mam jednego diamencika. Nota diamencika, jak zwał, tak zwał. Mortis atakuje. Uuu, Mortisek. No, tu jest Mortis, tu jest tak, tak, tak. O, mówiłem. A. Mortis zabił. Nie, boy. Wiedziałem, że mnie chamstwo przeciągnie. A bombadita może wie. O nie, o nie. Nadążam za jego strzelami. Jest niepotrzebne.
Dobra, chyba będę chciał tam wejść w Gina. Tak, wchodzę. Okej, biegnij, mam leczonko po, po to. Spoko. Nie wiem właśnie po co tu jesteś. Nie no. Dobrze, że mnie uleczył. Jak skoczył na mnie, to są tutaj te do skakania, do skaczenia? Do skakania, skaczenia. Jak się to mówi? Kurde. Nie pytajcie, co miałem z polskiego W N cztery. Do skakania. Dobra, skoczę na nich. Dobra, przyciągnął tego, ja lecę na bombę do nich. Nie. Dobra. Okej. O nie, Dynamike mnie rozkracze. Nie, dobra. Nie wiem. Mogłem przecież tym jumpadem polecieć do niego. Z powrotem do nas. Tak, teraz on gdzieś gdzieś w krzakach, tak? Tu jest, dobra, nie ma już szans. Jezu, obydwaj tu byli. Dobra. Jednak chcę, nie nabiję go na dziesiątą rankę. E, oh no. Mm, nabiję sobie. Dobra, wezmę sobie. Poko, niech będzie. Ale ostatni raz nim gram. Poko tak nie lubię. Nie no, ludzie. Jak oglądałem tam ostatnio kogoś, to, to mówił, że jaki on jest fajny. Gadał o nim. To jest najlepsza postać, jaka jest. Nie wiem, mi się nie podoba ona. Ja nie umiem nią grać przynajmniej. Nara. Co on tu robi? Tam chodzę, lalala, zbieram sobie diamenciki. Ale jestem dobrym gościem do przechowywania diamentów. Za chwilę mnie jakaś taka Pam zabije. Nie, tu nie ma jump pada, nie. On bez głowy chodzi fajnie. Fajnie mu bez głowy, nie? No nie, proszę, nie zabijaj mnie. Dobra, fajnie, że mam tego ulta. Chrystusie, panienko. O, wziął diamenty przynajmniej. Oj, chyba nic nie mówiłem. Chrystusie, dobra, uleczyłem Gina. O, no, nie wybuchnął. Chryste. O, mamy, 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 jednak nie mamy. No nie, hańba. Bici.
Nie. No Tik, rusz się! Człowieku! No dobra, przegrana, Tik się nie rusza. Gdzieś ma nas. Już Brawl Stars. O, opowiem wam jeszcze jedną, jedno, jeszcze jedną rzecz. E, miałem ulta, nie? Grałem sobie Showdowna. Fajnie, dzięki Poco nie gram już tam nigdy. E, grałem sobie Showdowna. I... E, e, chciałem wziąć ulta Darylem, żeby uciec. Ale nie zadziałał mi ulcik. I zostałem zabity. Co ja wziąłem?
Let's go.
Dobra, nic nie mówię, nic się nie stało. O, oni też wzięli y, panią snajperkę, czy piperkę. Piperkę, snajperkę. Moim zdaniem Brock jest lepszy od Piperki, bo y, Brockowi się szybciej ten atak leczy, leczy.
Take the
Ładuje.
Oh no, you did.
No shit. Dobra, wyrzucę na jego bombę. A chyba to teraz będzie wziął ulta. Mhm. Będzie chciał... No bo ci za chwilę tutaj strzelę w łeb, głowę. Sorry, że tak nic nie robię. <clears throat> No właśnie dlatego nic nie robię. Jakbyście się pytali, dlaczego nic nie robię,
Time to move to the boombox.
to macie odpowiedź. Chrystusie, Maryjko. Zniszczył mi krzaki! O nie. Lecz, bombko.
Move those feet to the boombox.
Zabiję go. Jest.
For real?
Yeah, boyfriend. Jest! Jak my koksy normalnie w tą grę. Polski, polski ten. Polski żaki. Dobrze, kręcimy się, dawaj. Nie znajdą już nas. A ja ich będę strzelał, żeby nas znaleźli, bo jestem głupi. Tak wiem. Dobra, łatwo, a czy nie łatwo? Uuu, gwiazda gry. Ciekawe. Dobra, gram ponownie. No nie, polski Żak nie chce grać. Grać. Niestety. Dobra, lecimy kolejną rundę w show da, yy, Węgra.
Time to move to the boombox groove.
Blurb? Nie trafiłem, jak ja tego nie zrobiłem. Zapominam yy, ten.
O nieużywaniu autoataku, ale to mnie tak kusi, to jest tak łatwe. Ja, dla mnie łatwiejsze kliknięcie po prostu niż takie, wiecie, celowanie i pięćdziesiąt na pięćdziesiąt trafisz albo nie. Chociaż y, jak y, klikasz, autoatak używasz, to też nie zawsze jest tak, że wiecie, że traficie tam, gdzie chcecie. Na przykład strzela gdzieś indziej. Ty, Szelka, uciekaj, nie chowaj się w krzakach. Dziękuję. O, i bym teraz rzucił tak bombkę użył, ale... O, trafiłem kogoś.
Time to move to the boombox groove.
Dobra, lecimy. Gdzie jest Szelka? No, wiedziałem, już tak się zastanawiałem. Hmm, gdzie Szelka? Czyżby przypadkiem nie zginęła? I tak, Szelka zamiast się cofać.
Time to move to the boombox groove.
Umarła. Bo, wypadł do, do tyłu.
Oh, no, you didn't.
Jezus Maria, deszcz wszystkiego tu leci. No czemu ja... Dobra, widzicie, o tym mówiłem.
Okay, you got skills.
Nie mogę. O, mamy.
Go time.
Co? Jakim...
You gotta be kidding. Oh, you're so lucky.
Shit, dobra.
It's go time.
Dobra to.
Oh, no, you didn't.
Dobra. Fart, dwie osoby mnie obserwują. Patrzą, oglądają mnie. Jakim my cudem wygrywamy. A!
Rocket Rain.
Dobra. Co to było? Ależ, nie wiem, nie wiem co powiedzieć. O, dobra. To widzimy się po cięciu. Nie, dobra, po cięciu. Okej, już jesteśmy. I um, sobie pogramy teraz w nic, haha, bo to jest koniec odcinka, ale pootwieram jeszcze dwie skrzynki, żeby, nie wiem, jakoś zapełnić ten czas. I nie ma postaci, wow. Do zobaczenia do kolejnego odcinka i dobranoc. Tak, dobranoc.